Siemanko, siemanko, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj będziemy grali w dru- drugi odcinek, będziemy grali w Vercrafta. Jak widzicie, się trochę pozmieniało bardzo, trochę dużo. Na live, na, na live żeśmy to wszystko robili. Między innymi farmę krówek, farmę e, pszenicy i farmę trzciny cukrowej. I tak, i w sumie nagrałem to po raz drugi, bo za pierwszym razem nieważne. I po prostu e, chciałem to jak najszybciej zrobić, bo mam kilka rzeczy dzisiaj do nadrobienia. E, między innymi mamy, mamy do, dzisiaj do zrobienia, będziemy robili wycieczkę do Endu, fu, do Endu, chciałbym, do e, piekła, do sąsiadów naszych, sąsiedzi z piekła rodem. A więc tak, i jeszcze mam kilka rzeczy innych do zrobienia, więc zapraszam do oglądania. Myśmy wszystko robili na live, więc zapraszam na zapis, na zapis live'a. Więc w tym momencie, po pierwsze, zostawiasz łapkę w górę, po drugie, zostawiasz subskrypcję i po trzecie, e, e, po tym odcinku idziesz oglądać live'a. Ojej, zwaliłem, zwaliłem. No, a więc tak, bez zbędnego przedłużania e, idziemy ściąć całą trzcinę. Jakby e, trzcina jest, jest jeszcze niedokończona, nie, nie jest cała jakby zrobiona jeszcze. Ale mi się wydaje, że to jest tylko kwestia jakiejś jeszcze e, pół godziny rozrastania całej tej trzciny, czekania aż uros urośnie i potem nakładania nowej, jak właśnie w tym momencie to robię. To jest tylko kwestia jakiejś, jakiejś pół godziny, piętnastu minut. Dwóch dni w Minecrafcie na przykład. Udajemy na przykład. No i tutaj będzie ogólnie takie małe jeziorko, takie bajorko. Już mam w planach się zrobić. A tutaj po prostu będzie się przez cały czas rozrastała. E, krówki się będą rozrastały. E, I po prostu, jak wiadomo, trzcina i e, pszenica. Żeby po prostu kiedy się skończą, e, kiedy skończy mi się całe moje siano, e, będę mógł e, będę mógł e, z, właśnie z, tam, z tej farmy pozyskiwać e, całe, całe jedzenie dla krów i dla siebie w sumie może. No i teraz co co bym teraz chciał zrobić? Chciałem wam pokazać e, no tutorial po prostu jak, jak zrobić e, automatyczny piecyk. A więc tak, teraz jeśli gracie na przykład na, na swoim świecie, no to patrzcie, robicie tak, hop, hop, podwójna skrzynka, potem hopper, piecyk, od hoppera odciągacie taki hopper, tfu, od piecyka odciągacie hopper, który musi być w, te, w, w ten sposób skierowany. Kładziecie skrzynkę albo podwójną skrzynkę, jako jedną skrzynkę. Kładziecie hopper na piecyku w ten sposób. O, o właśnie w ten sposób. A na tym hopperze kładziecie podwójną skrzynkę albo pojedynczą, więc na przykład podwójną. I teraz to sobie skopmy, żeby było to jako, jakokolwiek to wyglądało.
Hop, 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 hop. I teraz tak, jak, jak to działa? Tutaj kładziemy na przykład rudę, e, surowy, e, surowa miedź i surowy węgiel na przykład, co nie? I teraz tak. I to idzie stąd do hoppera, a hopper daje to do piecyka. I to jest w piecyku, co nie? Jako, jako nieprzepalone. I teraz tutaj kładziecie cały swój dorobek e, węgla, to co macie. E, kładziecie do, do tego i to w ten sposób musi być tutaj, to musi być tak, to poka-, po, musi być tak hopper pokazany, bo inaczej to nie będzie działało. I ten węgiel trafia tutaj i to się automatycznie przypala. I stąd przez hopper tutaj trafia e, do tej skrzynki, skąd możecie odbierać swoje materiały, które aktualnie przepalacie. A ten piecyk nie wiem, po co mi jest. No. I to możemy, możecie odłożyć na przykład. Ja na przykład mam bardzo dużo żelaza, bo ja między live'em a tym odcinkiem trochę pokopałem, tak po swojemu, żeby znaleźć cave'a, takiego cave'a, że mógł, że miał, żeby miał co pokazać na odcinku. Ale jeszcze nie mogę niestety pójść, bo musimy zrobić jedną, jeszcze jedną ważną rzecz, czyli e, drzwi. A po co mi drzwi? Drzwi są po to, żeby móc wykopać obsydian, e, który znajduje się pod wodą, bo znalazłem tylko cave'a, który jest pod wodą, niestety. Niestety. A w nim tylko była lawa, czy obsydian. No, a więc mamy drzwi, będziemy mieli drzwi. Hop, hop. Pięknie. I teraz tak, i w takim razie idziemy na dół do tego cave'a, o, o, o tutaj. Wykopać obsydian. No, więc idziemy i tutaj ogólnie było oświetlane, tutaj była akcja, którą zobaczycie gdzieś tak, nie wiem, gdzieś tak pod koniec live'ika, nie wiem, nie wiem, która, nie wiem, która to może być minuta. No gdzieś tak pod koniec live'ika, tam nie pod koniec, tylko tak jakiś tam, tak, tak lekki koniec, no nie wiem, nie wiem jak to wam powiedzieć. Tutaj była akcja e, bardzo ciekawa, gdzie prawie raz umarłem przy drugiej akcji, bo tutaj dwie akcje. Przy pierwszej akcji była to akcja milion I Q przeze mnie, a druga akcja to była akcja, przy której prawie umarłem. I teraz tak, tutaj zobaczycie korytarze, e, korytarze, którymi, e, które kopałem pomiędzy live'em a tym odcinkiem. I trochę ich jest. I tam właśnie widzicie wodę. I tam, tam jest właśnie wyjście do cave'a, którego, którego dzisiaj musi, będziemy brali. E, to jest taki bardzo mały cave, to jest po prostu, z którego będziemy dzisiaj brali wodę. Nic więcej nie będziemy z niego robili. Więc, o, tutaj pod górę. Proszę bardzo, tutaj idziemy. I tutaj mam takiego małą przystań, z którego, z którego mogę pobierać powietrze. I tam jak się idzie do góry, to tam jest wypłynięcie na nasz ocean, który jest przed wioską. A tutaj właśnie możemy teraz iść i postawimy sobie w tym miejscu drzwi. Nawet w dwóch miejscach. No. Jesteśmy, postawimy gdzieś pochodnie, ale nie mogę.
I tutaj teraz będziemy mieli ten. I możemy po prostu kopać, co nie? Tutaj się nam żadna lawa nie dostanie. I po prostu możemy kopać, może to chwilę zajmie. Potrzebujemy dziesięć, bo te na... Jak się nazywa, na... No na... E, na... No wiecie, o co chodzi, na e, enchanting, to, to wykopię sobie pomiędzy odcinkami albo na live'ie. A dzisiaj ogólnie live'a, live'a się nie, spo, nie spodziewajcie, bo nie mam czasu, ale jutro może jakiś live'ik, może. Hop, trzeci. Można sobie tu postawić drzwi. O tu, hop, hop. No i po prostu tak to chwilę nam zleci, taki czas na kopaniu e, obsydianu. Mam nadzieję, że nam go tutaj starczy. Jak nie starczy, to nie szkodzi. Bo mam jeszcze, jeszcze mam na pewno zagwarantowany jeden, jeden klocek Lego, pół Lego. Jeden klocek e, obsydianu, bo mam w ekwipunku jedno wiadro z w lawą. Dziękuję. O, właśnie tutaj mam. Więc mogę sobie postawić i będę już fajnie miał. I to jest na pewno nam na razie wystarczy na wszystko, jestem pewny. To jest sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak, starczy. Wystarczy chwilę poczekać, aż się wszystko wykopie. Okej, teraz zbieramy drzwi. Proszę tak, Bartek. Hop, hop, hop i hop, hop. Pięknie, teraz będziemy tutaj zbierali. I już prawie skończyliśmy, jeszcze tylko trzy klocki zbierzemy. I będziemy wracali, będziemy, e, będziemy dzisiaj odcinek, będzie to zwiedzenie z Nede-, Nethera. Netheru. Jeszcze musimy zrobić kilka pożytecznych rzeczy, między innymi e, czekaj, jak to się nazywa? E, między innymi e, no, jak to się nazywa? O nie, poczekaj, wszedłem. Będziemy musieli zrobić między innymi jak tarcza, e, jedzonko. To będą złote marchewki, bo kto nie ma złotej marchewki, więc to będą złote marchewki zrobimy. No i jest dziesięć. Hop. Pięknie. To tego nie będziemy brali na razie. No i tak, i wypływamy i idziemy. Hop, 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 hop. Ziut, ziut. E, może być noc, chociaż, chociaż w to wątpię, że była. Co ja robię? Wątpię, że była noc, tak powiem wam. Wątpię, że była noc, bo w, jak żeśmy wchodzili, to, to mogło być tak już środek dnia albo początek dnia, więc raczej nie mam nocy. Może być wieczór. Ale raczej w tym wątpię, żeby cokolwiek takiego zaistniało.
Hop, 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 hop. No mówiłem, że jest to chyba... No nie, nie, jest, jest ranek. Jest to... A nie, poczekaj. No nie, nie, jest wieczór, jest wieczór chyba. Tak, tam jest wieczór. Robi się, robi, ro, robi się powoli yy, wieczór. I tutaj pewnie pod nami jest challenge, pod nami jest po prostu... O, tak, chyba słyszycie. Pod nami jest e, e, jakiś cave'ik. I teraz tutaj po prostu tu, tutaj stworzymy portal. Raz, dwa, trzy. Powiedziałem trzy. Raz, dwa, trzy. Hop. Hop, hop. Hop. Pięknie. E, I teraz to, przepraszam bardzo, muszę. E, video settings, nie music and sounds. E, weather, nie, creators. trzydzieści trzy procent sobie damy. Mamy portal zrobiony i teraz tak. No nie jest zbyt łatwy, ładny, ale tam nie szkodzi. I teraz jedną rzecz chciałem jeszcze ogarnąć na szybko. Hop. Trapdory potrzebujemy. Nie wiem, czy to działa, ale jak zadziała, to będę to uznał się za Boga. Hop, hop. Teraz tak, hop, hop. Hop, hop. Już nie tak, Bartek. Dobra, idziemy spać. I zaraz to ogarniemy. Idziemy do netheru. A są za blisko potwory. Potwory pewnie są pode mną. Co jest? Siema, stary, na kurczaku jeździsz. O, ale ty bijesz. O, ładny. Nie, ja, ja stąd idę. Nara. A no nie mogę, bo jest potwór za blisko. Chodź tu, zabiję cię. Już nie kurczaka, tylko ciebie. No ale gdzie ty? No ty jeden jesteś jakiś stary sep. Ała, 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 ała. Ty, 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 ty. Boże, czy wy możecie przestać nachodzić? Dobra. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, umierasz. No dobra, mogę spać, uff. Dużo mobów. Dobra. Dobra, mamy dużo villagerów, to jest najważniejsze. I poczekajcie teraz tak. E, czy to się zamyka tak? Tak, to się zamienia. To się zamyka w ten sposób. Teraz to powinno zamykać inaczej. Tylko trzeba tak, że to się nie zrobi. E, nie tak. Dobra, to będzie chyba dobrze. Tak, tak coś myślę, że będzie dobrze. A więc tak, idziemy to odłożyć. Bierzemy mm, dwa żelaza. Mm.
Eee, eee, skopujemy trochę domku. Dwa bloki w sumie. I teraz tak. Hmm. Chciałem jakiś krzemień, nie ma żadnego krzemienia. E, mam, no mam gravel, to bierzemy łopatę i sobie po prostu skopiemy. Ale ile można, no? No halo, panie, no. No ale... trzynaście minut nagrania, jeszcze, jeszcze jest, po, jest już po połowie filmu, jeszcze do end! No netheru nie wszedłem. O Boże. Jak się robi tarczę? No Boże, tak się robiło tarczę. No Bartek, ty debilu. Dobra, i teraz tak. To niszczymy na dziewięć takich. I robimy tak. I tak. I mamy dziesięć. Okej. Co jeszcze potrzebujemy? Mamy pająka pana. Hello, pająk. Dzięki za nicie. Dobra, i więc to zrobimy tak. Działa? Działa. I teraz to zamykamy. I pięknie jedziemy. Eee, piękny spawn. Jest od razu twierdza. Zbierzmy sobie kordy. Eee, F trzy.